Cześć, witam na kanale Kominek10kw. Z tego filmu dowiesz się, jakie są rodzaje kominków na pelet, jak dobrać urządzenie do metrażu oraz przedstawimy na jednym z najmniejszych piecy jego budowę, z czego składa się piecyk kominek na pelet. Taka najprostsza charakterystyka kominków, piecyków na pelet to piecyki z nadmuchem, piecyki z jednym wentylatorem, piecyki z możliwością rozprowadzenia DGP, nie mylić tutaj z DPF, dystrybucja gorącego powietrza oraz ten piecyk, który tutaj widzimy, piecyk z płaszczem wodnym. Czyli właściwie taka wolno stojąca koza, która ogrzewa nam centralne ogrzewanie, jak również możemy nią ogrzewać ciepłą wodę użytkową. To taki najprostszy podział piecyków. Właściwie teraz moglibyśmy je dobierać kilowatami do wielkości budynku. To też będziemy omawiać pewnie w innych filmach na naszym kanale. Natomiast dzisiaj zajmiemy się głównie tym najmniejszym piecem, czyli jest to piecyk o mocy 6 kW, przeznaczony do pomieszczeń 50-60 m2. Na potrzeby filmu naszą kozę dzisiaj trochę rozebraliśmy i żebyśmy mogli przyjrzeć się jej wnętrzu. Mamy tutaj wentylator nawiewny, wentylator wydmuchowy spalin, mamy presostat, gniazdo zasilające, czujnik bezpieczeństwa, grzałka tam głębiej oraz motoreduktor, główny silnik, który podaje pelet do paleniska. Z tej strony, jeżeli otworzę, mamy palenisko, więc możemy zobaczyć również palenisko, popielnik i koszyczek żeliwny. Pelet spada tą rurką do koszyczka, wentylator spalinowy nadmuchuje, czerpiąc tym samym też tlen i podsysa płomień, który daje nam temperaturę. Jeżeli piecyk osiągnie konkretną temperaturę, wówczas włącza się wentylator nadmuchowy i wydmuchuje nam to ciepło na pomieszczenie. W granicach około 40, około 60 stopni, może więcej, nadmuchuje nam takim ciepłem na metraż tych 50 metrów. Wiadomo, że jeżeli te 50 metrów jest w wolnej przestrzeni, ten piecyk sobie daje swobodnie radę i myślę, że w granicach godziny jest w stanie podnieść o 10 stopni temperaturę w tym pomieszczeniu. Jeżeli mamy 50 metrów z podziałem na inne pomieszczenia, no to należałoby już się zastanowić nad innym modelem, chyba że wolimy, żeby to ciepło powolutku rozchodziło się na poszczególne przestrzenie.
Będziemy omawiać też sterownik, tylko postaramy się podpiąć tutaj urządzenie i omówimy wówczas sterownik, co możemy regulować w tym piecu, jak on funkcjonuje, a także nie mówiłem jeszcze o czujniku temperatury, który jest niezbędny do tego, by piec z automatu włączał się i wyłączał, jak osiągnie temperaturę. Także to jest bardzo duży atut tych piecy, że nie musimy pilnować tego, żeby te piecyki samemu rozpalać. Tutaj mamy zbiornik na pelet z magnesem, z uszczelką. Nie wszystkie modele posiadają taką uszczelkę. Jest to też istotne rozwiązanie. No i widzimy w kadrze ślimak, który podaje pelet, gdzie ten pelet jest wrzucany do paleniska, tam jest rozpalany. Teraz omówimy główny panel zaraz po podłączeniu piecyka do zasilania. I na tym głównym panelu kolejno widać temperaturę w tej chwili 14 stopni i mniejsze cyfry to 24 stopnie. 24 stopnie jest to temperatura zadana. Możemy zmniejszyć ją na przykład na 16, w tej chwili jest pokazane 16, a otoczenia jest to 14 stopni. Z prawej strony mamy moc wentylatora, którą też przyciskając guzik, kółeczkiem przekręcamy na wentylator, naciskamy i tutaj możemy regulować moc nadmuchu tego piecyka. Z prawej strony u góry mamy zegar, pokazuje pierwszą 10. Teraz omówimy poszczególne ustawienia w menu na tym piecu. Chodzimy kółeczkiem, temperatura wcześniej już omawiana, moc wentylatora, sterowanie hydrauliką, które nie dotyczy tego pieca. Tutaj mamy timer tygodniowy, zatem możemy piec ustawić w konkretnych godzinach w każdym dniu w tygodniu. Ustawienia, data i czas, wyświetlacz dźwięki, język, serwis przeznaczony dla technika i wychodzimy z menu. Także widać, jak prosta jest obsługa tych piecyków nadmuchowych. Jeszcze jedną zaletą, jaką posiadają piecyki na pelet, w odróżnieniu do kóz na drewno, jest to, że możemy ich sterować zdalnie. Czy to z kanapy poprzez pilota, czy poprzez Wi-Fi. Wtedy z zupełnie większych odległości. Super rozwiązanie, jeżeli na przykład używamy takiej kozy na pelet gdzieś na ogródku działkowym lub zanim dojedziemy do pracy, możemy wcześniej sprawdzić temperaturę i ustawić taką dla nas komfortową. Podsumowując, Omówiony wcześniej model pieca, tak jak mówiliśmy na początku, sprawdza się fajnie w metrażach 40, 30, 40, 50 metrów, nawet 60. Natomiast, żeby dobrze dobrać piec, myślę, że warto skontaktować się i wówczas doradzimy, ponieważ mocno to zależy od kubatury pomieszczenia, od docieplenia budynku, od potrzeb, jakie chcemy mieć w poszczególnych pomieszczeniach, czy to powietrze samo się rozejdzie, czy jest to dom z poddaszem, czy jest to 50 metrów w parterze. Zatem zachęcamy do kontaktu. Po więcej takich technicznych informacji zachęcamy również obejrzeć kolejny film na naszym kanale.